Uuu, siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale. No i mamy dzisiaj poniedziałeczek, moi drodzy. Ja pierdzielę, ale mi się nic nie chce, naprawdę. Dobra, palimy kurde naszego klamota. Trzeba potankować samochód. No i cóż, zabieramy się za robotę. Klamot nasz chodzi, niech nabija powietrze. Za chwilę podjedziemy, zatankujemy go, no i co? Zapraszam was oczywiście do oglądania, moi drodzy. Ale póki tak się stanie, zostaw łapeczkę w górę, strzel suba, oczywiście z dzwoneczkiem, no i bez przedłużania zapraszam was serdecznie do oglądania. No i dobra, moi drodzy, jesteśmy zatankowani. Jeszcze tylko tutaj wszystko w kartę drogową sobie muszę powpisywać. sześćset sześćdziesiąt pięć litrów. sześćset sześćdziesiąt pięć litrów żeśmy zatankowali. No i dobra, gitara. Jeszcze kurde kwitka tylko sobie wepniemy, żeby go nie zagubić, no bo u mnie z tym kurczę nieraz porządkiem kurde papierów to różnie bywa. No i dobra. Palimy, resetujemy kurde przebiegi i będziemy podjeżdżać. Eee, czekajcie, co ja tu chciałem? Aha, tu. Jeszcze póki kurde nie wystartuje dobrze, to standardowo muszę do sklepu podjechać tutaj, ale tylko po ten, po pierdoły, po pierdoły muszę podjechać. Typowo po chleb podjechać i pod, e, po worki na śmieci. Bo tak to ja sobie zakupy zrobiłem w sobotę, nie? Więc to tylko pierdoły. Dobra. Odezwę się, jak będziemy na miejscu w Libercu. Ja pierniczę, patrzcie. Zna, z naczepy na, na nie mojej, bo ja niestety się nie podniosłem dachem do góry, ale z innej, ale to nie o to chodzi, że jest minus dwa stopnie. Dwa, że gościu, kurde, naczepę zostawił też tak na środku, że e, czad komandos, ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, moi drodzy, że kurde, co chwilę kogoś e, zatrudniają na tą bramę, bo już kurde trzecia osoba jest nowa na tej bramie. E, no i co? Okazało się, że ci z magazynu dzwonili do niej e, o siódmej kurde trzydzieści, że mogę wjeżdżać, a ta sobie, do mnie, e, sobie o mnie przypomniała o, o ósmej, o ósmej dziesięć, że miała mnie e, wezwać pół godziny czterdzieści minut temu, no.
Ech, no dramat, no ale dobra. Ostatnie dwa pojemniki zostały do zrzucenia. A tam ło, tam ło, standardowo czternaście pojemników stoi do załadowania. No, rano mieliśmy minus dwa, teraz mamy koło dwunastu trzynastu stopni. Mamy normalnie piękną pogodę wiosenną.
Jest fajnie. Fajniusio.
I co z tego, że mamy piękną pogodę i że jest ciepełko, jak nam prawdopodobnie skrzynia biegów się skończyła.
O kurwa!
Skoczył mi komunikat e, informacyjny u usterka sterowania przekładni, czyli coś związane ze skrzynią biegów. E, zjechałem tutaj na parking, znalazłem tam błędy, wysłałem e, do warsztatu. E, kazali mi na chwilę obecną odpiąć e, klemę minusową, odczekać dziesięć minut. No i mam nadzieję, że coś może faktycznie tu nam pomóc, aczkolwiek chyba wątpliwa sprawa, bo jak tylko się zatrzymałem, to e, biegi zaczęły, kurde, z, zrzucił na drugi czy czwarty bieg, zaczął mrugać i zaczęły się robić zgrzyty. No nieciekawie, kurde mole. E, dobra, moi drodzy, podpiąłem klemę minusową, więc robimy próbę generalną. Palimy, kurde, szerszenia. Cyku pyku, przerzucamy na D. No i niestety jest, jest zgrzyt, jest znowu zgrzyt, nic. No niestety sytuacja jest bez zmian. Skrzynia biegów odmówiła nam tutaj współpracy. Nie chce z nami, kurczę, współpracować. Jak nie było biegów, kurde, to tak nie ma.
O kurwa!
Jedno jest pewne, że będzie tutaj, kurczę, wysyłany samochód na niskopodwoziówce na podmiankę. Czyli mi przywiozą samochód, a ten zabiorą. I będzie wtedy wiadomo, co tam dokładnie się wtedy stało. A mnie niestety, że tak powiem, czeka właśnie wypakowywanie się, przygotowywanie się do przeprowadzki na, nie wiem, na tydzień, na dwa tygodnie, na drugi samochód. No nic, no co, trzeba się brać za robotę, popakować się i po prostu cierpliwie oczekiwać. Szybciutka aktualizacja, moi drodzy. Na pewno to, że kurczę, człowiek psychicznie już e, inaczej będzie, kurde, funkcjonował, bo o dwudziestej miałem wiadomość od szefa, że kierowca już wystartował do mnie, więc tak jak mniej więcej na szybko sobie przeliczyłem, no to przy dobrych wiatrach dwudziesta trzecia, koło dwunastej w nocy już tutaj powinien być. Ale wiadomo, jaka jest droga, może być różnie, ale wstępnie sobie przeliczyłem, że dwudziesta trzecia, dwunasta w nocy to jest Już jest ok. Druga sprawa jest taka, że wszystkie moje rzeczy yy, popakowałem w torby i powiem wam szczerze, że załamałem się, jak zobaczyłem, ile, te, ile tych torb, był, torb było. Po, masakra. Na początku sobie poukładałem wszystko na górnym łóżku, no to górnego łóżka w ogóle <laughs> nie mogłem zamknąć, więc stwierdziłem, że to sobie wszystko tam na pakę powynoszę. Oczywiście, że wiadomo, że wartościowe rzeczy to sobie pozostawiam tu w kabinie w razie W. To jest ta druga sprawa. No i trzecia sprawa, że człowiek kurde trochę po, pospał, lepiej się kurde czuje. No i dwa, wiadomo, że też y, psy, psychicznie inaczej teraz funkcjonuje, jak już wie, że kierowca kurde wystartował z bazy, nie? No to już jest połowa sukcesu. No powiem wam szczerze, że ta skrzynia biegów, no to strasznie mega tutaj kurde nam namieszała. No pokićkała nam nasze całkowite plany, bo yy, w czwartek byśmy byli kurde koło siedemnastej w domu. No nie w domu, tylko bardziej w sumie w, w garażu. No i podłączali już instalację do silnika całkowitą i w piątek byśmy wyjeżdżali. Więc tak w tym momencie dopiero w piątek gdzieś koło godziny siedemnastej, osiemnastej będziemy to podłączać. Pod warunkiem, że wszystko mi się tu pozazębia. Ale raczej pozazębia się, bo to będę teraz typową nockę robił. No ale no niestety, to jest już jest życie, tego nie przeskoczymy, no. Ale myślę, że na ten weekend powinienem to wszystko już poskładać i powinienem wyjechać. Ale,
<laughs> No jak? No i srak!
no ale wiadomo, plany planami. Zawsze jak człowiek sobie kurde cokolwiek planuje, to później lega w gruzie. No, kierowca tutaj do, dojechał o pierwszej, póki żeśmy kurde auto ściągnęli, póki żeśmy zapakowali, pospinali, ja się wpięłem, poprzepakowywałem się, to trochę zeszło. Więc cóż, zabieramy się za jazdę. Mamy jeszcze sześć godzin dreptania, na ósmą trzydzieści nam pokazuje, że będziemy, pauza, dziewiąta, pi razy oko. Dobra, lecimy, kurde, zrzucić się, załadować, trzeba gdzieś wyjechać i kurde odespać to wszystko. No, już nas ładują. Byłem tutaj, kurde, na fabryce o dziewiątej dwadzieścia pięć i poleciałem szybko się zameldować i dobrze, kurde, mi papierów yy, nie podbili i kazali, yy, dostałem es em es a, żeby wjeżdżać na fabrykę już pod rampę. O, masakra, ale się naprawdę kijowo czuję. Domyślam się, że nie wyglądam. Normalnie tak mi się spać chce, że szkoda gadać. Dawno, kurde, nie robiłem nocek i to bardzo dawno, człowiek się odzwyczaił. A tu niestety, no, z przyczyn, kurczę, technicznych Yy, na dzień dobry, nocka została do kurde do zrobienia, no i yy, dzisiaj yy, z, na, ju, na jutro, na jutro też będziemy robić nockę.
Przybędziesz do celu o czternastej zero pięć.
O, jeszcze zostało mi cztery godziny kurde dreptania. Będę chciał dolecieć do granicy, do Czech i tam będę robił pauzę. Mamy takie trzy trzydzieści dreptania, więc to tak powiem wam, no powiem wam, że tak średnio. Tak średnio mamy to. Ale dobra, dychę też można ruszyć. Dobra, lecę, bo szkoda gadać. O, ja cię kręcę. Siemaneczko, witam was serdecznie w kolejnym dniu. Dzisiaj mamy... Co my mamy za dzień? A, środę. Środę, moi drodzy, mamy dzisiaj. Druga dziesięć. Trzeba rozpocząć, kurde, tacho. Miejsca rozpoczęcia. Czechy. Okej. cztery pięć minut na młotkach. I startujemy. Niestety, moi drodzy, nocunia nas czeka do zrobienia. Druga dziesięć jest. I tak, kurde, koło szóstej powinniśmy być. Jakieś dwieście sześćdziesiąt kilometrów mamy chyba bodajże jeszcze dreptania. Ale to dopiero będę wiedział, jak sobie nawigację zarzucę, bo nie pamiętam. Dobra, co? Trzeba iść zrobić obchód, czy wszystko jest ok. I zabieramy się za robotę. No i dobra, obchód zróbmy, czy wszystko jest ok. Tam kable mamy popodpinane. Zbiorniki paliwa są ok. Nic tutaj takiego kurde nie widzę. Ciekawe, czy my tędy przejdziemy. O. Dobra, jest wszystko ok. Jest wszystko ok. Co to było, można byłoby rzec? Dojechaliśmy. Jesteśmy właśnie, kurde, przed szlabanem. Żeby nie było, proszę bardzo. O, jesteśmy właśnie, tak jak mówię, przed szlabanem. Tam, kurde, gościa ładują. No a my na razie jesteśmy pierwsi pod bramą. Więc może być szansa, że nas wezmą, aczkolwiek nie do końca. O, E, sorry, czekajcie, w sumie jakby nas tak wzięli za o siedemnaście minut jeszcze nam zostało, żeby pauzę wykręcić. Pauzę wykręcimy, to będziemy mieli trzydzieści minut. Tam wcześniej sobie stawałem, kurde, na piętnastkę, żeby kawę zrobić. No to akurat. No i gdzieś tak nam łącznie zostanie jeszcze pięć trzydzieści dreptania na dychę. E, to nie jest źle. Czyli po drodze, kurde, zajedziemy umyć skakankę. O, i to jest plan. ósma trzydzieści wjechaliśmy, kurde, na plac, zrzucili nas, załadowali. Dziewiąta dwadzieścia wyjechaliśmy. Załadowani już. Mamy takie cztery piętnaście dreptania plus godzina na dychę, to pięć piętnaście nam zostało jeszcze dreptania. Do siedemnastej mamy piętnaście godzin pracy. No i jak mówiłem, to jedziemy na myjnię umyć cały zestaw. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej kolejki. No i, że tak powiem, kurde, nie mogę się przyzwyczaić do tych lusterek na górze, do tych małych w Skanii. Cały czas ich, kurde, szukam na, na dole. Tak jak w Manie to są. No nie mogę się, kurde, przyzwyczaić do tych lusterek. Tak, ja wiem, mam pas wyroz-, wypie-, ja pierdyle. Przecież ja nie będę stał tu w kolejce. I co, i pomyte, tak? Ja pierdzielę. No nie róbcie sobie żartów tu ze mnie. No dlaczego? Dobra. Poczekamy, zobaczymy, może ten zaraz tam będzie wyjeżdżał, może nie. Zobaczymy. No ja pierdyle, no. Byłem, myślałem, że chociaż kurde uda mi się, kurde, bez kolejki. A tu dupa jednak, no cóż.
The next day.
Siemaneczko, siemaneczko, witam was w kolejnym dniu, moi drodzy. Dzisiaj mamy czwarteczek, czwarteczek. My sobie tak już pyrkamy parę po drugiej, bo druga chyba dziesięć rozpocząłem tacho. No i na chwilę obecną mamy dwa trzydzieści wyjechane. pięćdziesiąt kilometrów nam jeszcze zostało do celu. Na szóstą rano nam na-, nawigacja pokazuje, więc elegancko. Pomalutku, na spokojnie, do przodu.
Tam będę, no tak jak mówiłem, tam będę na szóstą rano. Póki kurde ja się zamelduję, póki dostanę es em es a z możliwością na y, wjazd na, na ramp, pod rampę, to akurat tam wyjdzie pauza. No i wtedy będziemy mogli bezpośrednio na strzała lecieć do Czech. No i w Czechach jak już będę gdzieś w granicach, ja tak obstawiam jedenastej, dwunastej, no to pauzę dziewięciogodzinną sobie już zrobimy. No, dawno, dawno, dawno już kurde nocek nie było. No, ostatnia nocka jaka była, to była we wrześniu. Coś koło tego, że była nocka, bo się wtedy startowało od niedzieli. No i tak właśnie było, było wtedy właśnie, piątki były wtedy, kurde, że się zrzucało w piątek, wyjeżdżało się i w sobotę się o tej pierwszej, drugiej dojeżdżało, no. No tutaj z przyczyn technicznych, tak, no niestety skrzynia biegów nam się w manie posypała. Aczkolwiek nie wiem, co się tam dokładnie stało. Może być, że faktycznie, że jakiś sterownik, może jakiś czujnik, że to jest pierdoła. Ale to się dowiemy niebawem, że tak można powiedzieć. Ja właśnie przyszłem, kurde, już z biura. Jesteśmy zameldowani, teraz tylko czekamy na es em es a, żebyśmy mogli wjechać. No i plan, który założyłem, to na, zaczyna być realizowany. czterdzieści minut już jesteśmy na pauzie, czyli tak jak mówiłem, o szóstej tu będę. I akurat e, kawusia, szybkie śniadanko, zameldować się. I teraz kwestia e, es em es a, więc jeszcze pięć minut pauzy i plan zrealizowany w stu procentach. No i to mi się bardzo niezmiernie zaczyna, że tak powiem, podobać. Więc elegancko. Kawusie sobie dopijemy. Jeszcze tylko, bo już śniadanko zjedzone. Więc jeszcze tylko kawusie dopijemy i będzie bailando. No i cztery minutki. Elegancko. No i elegancko. Plan został zrealizowany całkowicie. siódma dwadzieścia. trzynaście pojemników załadowane. Ja pierniczę, jak tu żyć? No, teraz tylko kwestia papierów. I jak nigdy o siódmej trzydzieści byśmy stąd wyjechali. Kurde, elegancko. Elegancko. Dzień dobry, dzień dobry moi drodzy. W sumie bardziej dobry wieczór. dwudziesta, dwudziesta dziesięć. Nie da, przed chwilą co żeśmy dokładnie właśnie wstali.
No cóż, o tej godzinie to można byłoby praktycznie powiedzieć, żebyśmy byli już kurde w Polsce i w garażu siedzieli, składali samochód. No ale niestety z przyczyn e, wiadomych jakich jesteśmy w Czechach, znajdujemy się właśnie. O jedenastej, jedenasta pięćdziesiąt zakończyliśmy tacho. E, robimy dziewięć godzin pauzy i tak dwudziesta, dwudziesta pierwsza możemy rozpocząć i wystartować już w kierunku e, Polski. Obstawiam, że gdzieś będziemy, ja wiem, pierwsza w nocy, w pół do drugiej, coś koło tego. No cóż, e, ja, że tak powiem, życzę wam smacznej kawusi, jak i również, kurde, smacznego, co nie? W sumie to ja nie wiem, czy ja co, co tego kolację jem. Mm. Kolacyjka musi wjechać. No, dobra. Ja tutaj, kurde, sobie pojem, napiję się kawki i widzimy się, jak będziemy startować. No i elegancko. Obchód mamy zrobiony. Na młoteczkach pięć minut stoimy. Nawigację, kurczę, odpalamy. Nawigacja nam pokazuje, że jeszcze mamy... Co? dwieście osiemdziesiąt kilometrów dreptania, na pierwszą czterdzieści będziemy. No dobra, no cóż, poradzimy. Palimy naszego, kurde, Ferrari. O ja pierdolę. O, dobra, co? Palimy, startujemy, lecimy. Pierwsza czterdzieści. Ja pierniczę, jak za dobrych czasów. <laughs> Dobra, bez przesady.
The next day.
No i dojechaliśmy, moi drodzy. Dojechaliśmy. Pierwsza jedenaście. Kraj końcowy, Polska, wysuwanie karty. Chło. W końcu. Piąteczek, moi drodzy. Oficjalnie mamy piąteczek. Karta wyciągnięta. No to co? Że tak mogę powiedzieć. Ja idę, kurczę, spać. No cóż, ja jeszcze tu mogę powiedzieć na sam koniec. Oczywiście zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, zostawienia łapeczek, oczywiście z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco z moimi filmami. I również zapraszam Was do oglądania poprzednich filmów i te, co za niedługo będą. Więc ja się ogarniam, robię lekcję i widzimy się już zapewne dzisiaj, jak się po prostu wy-, wyśpię. Strzałeczka.
Dziękuję. Do widzenia. Do zobaczenia. Odpierdolcie się ode mnie.